Wygląda jak trawa, ale trawą nie jest, a do tego pięknie kwitnie. Masz cień i chcesz, by twój ogród wciąż był kolorowy? Posadź liriope szafirkowate. Tworzy gęste kępy trawiastych, ciemnozielonych liści, a od późnego lata do jesieni wyrastają z nich fioletowe, szafirkowate kwiaty. Najlepiej rośnie w półcieniu i cieniu, gdzie wiele innych roślin wręcz traci kolor. Jest doskonały pod drzewami, na cienistych rabatach czy obrzeżach ścieżek. Lubi żyzną, lekko wilgotną, ale przepuszczalną glebę. Jest to roślina zimozielona i w naszych warunkach zwykle dobrze zimuje. Jednak młode sadzonki warto zabezpieczyć na zimę. Jest świetna jako roślina okrywowa do naturalnych ogrodów leśnych i do kompozycji z hostami czy paprociami. Liriope to niezawodny sposób, by nawet w najciemniejszych zakątkach ogrodu rozbłysnął kolor. Wiem, że ten film Ci się podobał, ale statystyki nie kłamią. Aż dziewięć na dziesięć osób nie subskrybuje tego kanału. A to właśnie te obserwacje pomogą mi robić więcej dobrych filmów. Dlatego jeśli jeszcze tego nie robisz, to zostaw coś po sobie i zaobserwuj. Dziękuję, że jesteś ze mną.